Na drugi odcinek relacji z Dubaju zapraszam Was już z mojego garażu, a dzisiaj najważniejsza informacja dnia to premiera nowych padów od Honey. Zobaczycie również, co dalej działo się na targach i opowiem o fantastycznej rozmowie z człowiekiem, który jest technikiem, trochę chemikiem, z ponad trzydziestoletnim doświadczeniem i sprzedał mi recepturę na domowy dressing do opon. To teraz kilka zdań na temat premierowych padów. Na Instagramie ci, którzy nas śledzą, zna- znaleźli już z pewnością e, premierowe... Jeszcze raz.
Mhm.
To teraz kilka zdań na temat premierowych padów od Honey. Ci, którzy śledzą nas na Instagramie, z pewnością widzieli live'y, które organizowaliśmy podczas targów. E, oprócz tego pojawiły się jakieś filmiki, natomiast jeszcze nie robiłem obszernych testów i dzisiaj też tego nie będzie, natomiast chciałem się z Wami podzielić takimi pierwszymi spostrzeżeniami i powiedzieć co nieco o tych dwóch padach, e, które miałem okazję testować już od dobrych trzech, czterech miesięcy. Po pierwsze bestia, bo tak ją nazwaliśmy, tutaj jeszcze ta wersja testowa, numerowana bez żadnych wstawek i napisów i logo. Materiał w stu procentach syntetyczny, ale nie jest to typowa mikrofibra, ponieważ skład tego, tego pada jest kompletnie inny. Natomiast dzięki temu, że mamy syntetyczny materiał, cała akcja polerska, tak to nazwijmy, rozgrywa się na powierzchni, czyli na powierzchni lakieru. Ten materiał nie chłonie zbyt dużo pasty w siebie. To jest bardzo ważne, ponieważ możemy troszeczkę wydłużyć tą pracę. Przy naturalnej wełnie niestety często mamy ten efekt, że szybko ten, ta pasta nam się kończy. Tutaj to, ta praca może być troszeczkę dłuższa. No i agresywność, to jest najważniejsze.
Ja nie do końca byłem fanem e, Ultracata z tym dłuższym włosem, ponieważ no, on lubi pylić. Oczywiście są fani i będą, którzy będą używali tego pada, natomiast ja troszeczkę zmusiłem chłopaków do poszukiwań innego zupełnie materiału, który ma być krótszy, bo coś takiego preferuję pod maszyny Dual Action. E, miałem tych próbek bardzo dużo, okazało się, że bestia, jeszcze wtedy nie nazwana bestią, jest najmocniejsza i w trakcie testów udawało mi się wyciągnąć z matowienia po papierze e, nawet osiemset. Zresztą robiliśmy to też, e, pokazywaliśmy to na live'ie e, w, na, na Instagramie i myślę, że jeszcze nie jeden odcinek pojawi się o tych padach, a na pewno taki premierowy już z pracy roboczy e, i tam z pewnością Wam to zaprezentuję. Oczywiście to wszystko zależy też od tego, jaki lakier obrabiamy. Natomiast tak czy inaczej to prawdziwa bestia. I drugi pad będzie to pad z serii U, czyli serii otwartokomórkowej U jeden plus. Natomiast zobaczcie z bliska, że mimo że jest to otwartokomórkowy pad, to ta struktura jest bardzo zbita, te komórki są bardzo, bardzo małe i też nawet robiąc taki ten typowy test na pada otwarto czy zamkniętokomórkowego, wdmuchuje to powietrze, ale ono tak nie wchodzi swobodnie i zresztą gołym okiem widać, że jest to wszystko ciasno. Ja nie jestem fanem do końca tych mocnych, takich bardzo otwartokomórkowych padów. Uważam, że też mocno drapią. Ten natomiast naprawdę mi przypasował, bo to jest takie trochę połączenie zamkniętej komórki z otwartą. Bierze to, co dobre z jednego i z drugiego. Na pewno mocno agresywny pad. Z drugiej strony przy twardych lakierach spokojnie możecie go używać do one stepów, a także zrobicie nim finish. I teraz kilka zdań na temat niesamowitej historii, jaka mnie spotkała na targach. Podszedł jeden ze zwiedzających, pan o imieniu Ashraf. No, człowiek w wieku mojego taty. No i zaczęliśmy rozmawiać. Chciał, żebym mu przedstawił pady, pasty. Okazało się później, że w ogóle pracuje dla Standoxa tam w Arabii Saudyjskiej. Natomiast no, już widziałem na początku jego dziwne zachowanie, jak wziął sobie trochę pasty, rozpuścił to w wodzie, jak zacząłem pracować, zobaczył, jak zachowuje się ta pasta. Wiedziałem, że będzie ciekawie i że może doprowadzić to do bardzo wymian- ciekawej wymiany doświadczeń. Tak też się stało. Okazało się, że ma ponad trzydziestoletnie doświadczenie w pastach i ogólnie w chemii takiej samochodowej, w lakiernictwie. Odbyliśmy bardzo ciekawą rozmowę. Powiem Wam tylko krótko, że no oczywiście męczyłem go o ten temat past polerskich, czyli rozbijające się ziarno i stałe, stałe ziarno, tak? No i on powiedział jedno, czyli podobnie trochę jak opowiadał nam Przemek Chemik z A D B L-a, kiedy robiłem odcinek na temat past polerskich, że To ścierniwo jest tak twarde, że nie jest w stanie się rozbić na lakierze, który jest miększy i nie jest w stanie go też rozbić żadna gąbka czy też pad mikrofibrowy, który, który jest jeszcze miększy od lakieru. Jest to po prostu niemożliwe. Natomiast narysowałem mu ten, tą, tą naszą wizję, moją i, i Przemka z tym słoneczkiem i jakby zagnieżdżaniem się tego urobku tam pomiędzy tymi szczelinami. Jeżeli nie wiecie do końca, o czym mówię, to odsyłam wam, Was koniecznie do tamtego odcinka. I rzeczywiście przyznał mi rację, że to ścierniwo, ono jest zbyt twarde, ono nie jest w stanie się rozbić i rzeczywiście zaklejający je urobek może powodować, że ta siła polerowania spada. Ale to, co powiedział jeszcze, mówi: słuchaj, jeżeli już masz, praktycznie nie masz nic tej pasty, albo wydaje ci się, że to wypracowałeś, daj troszkę wody i zacznij znowu pracować. Wtedy pobudzisz te wszystkie olejki, bo mówi, że to jest kwestia tylko tego, że kończą się te wszystkie oleje i całe dodatki smarne i one nie pozwalają nam polerować. Natomiast dodając tej wody, pobudzamy to, wyciągamy wszystko, spada i dalej możemy kontynuować pracę. Oczywiście ja odbiłem w tym momencie mu tą piłeczkę, mówiąc o tym urobku, który no, to już nie będzie przecież to samo ścierniwo, bo ono mimo wszystko się nie oczyści. Poza tym ten brud zostaje i tutaj też przyznał rację, że rzeczywiście tak może być. Natomiast tak czy inaczej mówi, to ścierniwo, e, które mamy w tych dzisiejszych e, e, pastach, e, nie jest, e, jest stałe, nie jest rozpadające. Natomiast na koniec jeszcze tej fantastycznej rozmowy, tam dużo, długo, długo debatowaliśmy, no yy, nie chciałem tego nagrywać, yy, no, takie, takie rozmowy i spotkania są na pewno niesamowite i towarzyszą wszystkim takim targom międzynarodowym. Niesamowite, jakich ludzi można poznać, natomiast to Wam pokażę i o tym będę chciał też nagrać odcinek, yy, testując to. Na sam koniec napisał mi swoją recepturę na domowy dressing do opon. Zobaczcie, jak to wygląda, myślę, że przeczytacie bez problemu. Mówi, daj, daj mi kartkę i szybko Ci napiszę. Także jeżeli ktoś ma ochotę, może stestować, zobaczyć, czy to działa. Ja z pewnością zrobię taki test i nagram o tym odcinek. Gotowy, nie gotowy? Coś by powiedział?
Stawiam kamerę specjalnie, żeby z tobą pogadać. Szykujesz. Ty tu jesteś, widzisz, ze swoją kamerą.
O! Łaciek, no oczywiście.
To jest, to jest timing.
To backstage będzie.
Backstage będzie.
Backstage będzie. Chcesz mi dać do powąchania te nowe perfumy?
A które lubisz najbardziej teraz? Te nowe?
No. <laughs>
No właśnie, no to chodź.
Nie, ten New Leather też jest nadal moim faworytem.
Który?
New Car Leather.
New Car Leather.
Nie ma, bo on się skończy. O, no bo to jest...
No to nie tylko jest, słuchaj, Nabil twoim faworytem, ale też chłopaków i kobiety z Bliskiego Wschodu też się uwielbiają, także...
No bo ja mam, ja mam taki, taki gust właśnie. Od razu, od razu. Pryskamy.
Powiedz, co sądzisz?
Już, już czuję. A to też jest taki ten, ten Bliski Wschód właśnie, prawda?
Też jest właśnie Bliski Wschód. No po to go stworzyliśmy właśnie, żeby zachwycić tutejszych ekspatów.
Zarąbisty jest. Przepraszam. Mega.
Zróbmy jeszcze
Kurczę, nie wiem, czy nie jest jednak... A masz new, jest New Car Leather? Tak, żebym mógł znowu porównać jeden do jednego?
Nie, niestety już nam wyfrunął.
Ale... No chyba masz rację, że ten może przejąć tutaj schedę.
Może przejąć władzę. Ja już to czuję. Ja już to czuję.
Który to jest?
Mega jest. O, jest kawa.
Wąchaj sobie i teraz coś zobaczysz nowego, czego jeszcze nie czułeś. To chyba tak naprawdę jesteś pierwszy w Polsce, w
Jesteś pierwszy w, jesteś pierwszy w Polsce w Dubaju.
Nie.
Dubaju jesteś pierwszy, który będzie to wąchał.
Czyli jest premiera jakiegoś...
Będzie.
Jest premiera, będzie.
Są, są zapachy, których jeszcze w Polsce nie ma, już są w Dubaju.
A.
Także Paweł, zobaczysz sobie teraz coś, czego jeszcze nikt nie widział i nie słyszał i nie czuł.
Dobra, lecimy dalej. Ale już czuję.
Nie czuł.
Taki świeży bardzo. I to jest pierwsze, bo tamto wąchałem, a to jest pierwsze, więc będą...
Także to jest pierwszy, dokładnie.
To jest Polska.
Kurde.
Ja, ja jestem zakochany w tym. Ja też.
Co to jest? Ale trochę jest słodki, ale nie jest za słodki.
Tak, nie jest mdły. Jest sobie trochę świeższy.
Tak.
Trudno się skupić na jakimkolwiek z wrażeń, czy jest za słodki, czy...
Mega. Znaczy zostaje i tak przy karbonie, nie?
No, wiadomo.
Żeby nie było. Ale...
Ale zaraz jeszcze czekaj, jeszcze nic nie mów.
Ale na przykład na lato, na lato.
Na lato też. Ale jeszcze nic nie mów, bo jeszcze kolejny ci pokażemy, bo też jesteś jako pierwszy, będziesz wąchał drugi zapach.
Po- Poczekaj jeszcze.
Dobra.
Trzymaj sobie kawkę. Teraz zobacz na to.
Wypiłem tylko jedno espresso dzisiaj, to zaraz po kawę muszę. O kurde. Taki kwiatowy. No, chyba ten bardziej niż tamten.
Mhm. No to powiem ci, że zachwyciliśmy tutaj, tutejszą publikę dzisiaj.
Nawet na pewno. Jest bardzo świeży, ale jest taki trochę kwiatowy. Dzień trzeci dobiega końca. E, oczywiście targów. Zobaczcie, co się dzieje na stoisku Honeya, bo tutaj Michał dorwał się do polerowania. Nie róbcie tego w domu. Kto cię uczył?
To jest dobre pytanie.
<laughs> Nikt! Tak nie polerujemy.
Z, z YouTube'a.
Co?
Ten taki z YouTube'a tam M coś tam, nie?
Tak jest.
Ja, ja ci dam.
M coś tam.
Na takich obrotach. No, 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 pokaż, jak to robisz.
Tak o. Na szkoleniu gdzieś byłem. Widziałem w internetach.
Za mało. Trzeba zalać mikrofibrę.
O, jeszcze nad lakierem, o zobaczcie, wszystko tu le...
No.
Nie, no, nie. Wiesz co, Michał? Idź kleić te pady, no.
Chyba, chyba, chyba tak zrobimy, tak będzie lepiej.
<laughs> To tyle, jeżeli chodzi o naszą drugą i już ostatnią relację z wizyty w Dubaju. Mam nadzieję, że podobały Wam się te dwa odcinki. Polecam też wrócić do tego pierwszego, kiedy odwiedziliśmy salon First Motors, chociaż w tym myślę, że też Wam wrzucimy jakieś zajawki. To, co nam się na pewno podobało, no to właśnie te niesamowite auta, chociaż powiem Wam szczerze, że myślałem, że to będzie tak, że wszędzie na ulicach będzie widać te superkary. Nie. One wyjeżdżają wieczorami, są w tych niektórych tylko miejscach, no i te salony. Tych salonów tam jest mnóstwo przy tej ulicy, my odwiedziliśmy tylko jeden, natomiast tam jest ich, nie wiem, piętnaście, dwadzieścia. Odwiedziliśmy również miejsce The Space, natomiast tam nie nagrywałem na Instagramie, wrzuciliśmy jakieś tylko zdjęcia. Też niesamowite miejsce z niesamowitymi samochodami. To, co jeszcze mogę powiedzieć o Dubaju i o samych targach, trochę jeszcze, trochę jestem rozczarowany ilością wystawców, ponieważ nie było tam zbyt dużo firm detailingowych. Cieszy mnie natomiast to, że były pol-, polskie firmy, tak? Polscy producenci jak, jak właśnie Honey, był również Cleantle i Foen. Jeżeli chodzi o inne firmy, był Rupes, jak widzieliście, był Colorlock, ale z bardzo malutkim stoiskiem. I tam wystawcą był ich przedstawiciel na tamtą część regionu. Były, było też kilku, kilka sklepów takich, tak, tak to wyglądało, jakby oni byli sklepami i mieli oczywiście w swoim asortymencie jakąś chemię detailingową. Widać, że ten rynek tam bardzo rośnie. Tam się dzieje to, co u nas było, nie wiem, osiem lat temu, może nawet dziewięć, i poszukują, poszukują tych produktów, poszukują wiedzy, mocno się rozwijają. Pamiętajcie o premierze nowych padów Honeya. Ja wiem, że ten film będzie wyświetlany wiele razy, natomiast szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku będzie premiera już sprzedażowa, na pewno Bestii i będzie z pewnością w bardzo ciekawym zestawie i wiem, że chłopaki szykują również konkurs, więc śledźcie wszystkie social media, zarówno nasze, jak i chłopaków. No i U jeden plus, czyli ich nowy, nowa gąbka. Nie wiem, czy ona będzie na pewno szóstego grudnia już w sprzedaży, bo jest duży młyn, chłopaki tam ostro działają. Jeżeli nie, to z pewnością kilka dni później pojawi się w sprzedaży. No i tutaj ten przepis na dressing. Zabieram go i chowam głęboko w taką puszeczkę wszystkich takich najważniejszych dla mnie rzeczy detailingowych. Tam mam jakieś stare t-shirty, kubeczki, gadżety i z pewnością ta receptura zostanie tam na zawsze. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!